Serce bije w rytmie retro.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałem Wam zaprezentować, co udało mi się zdobyć do mojej kolekcji retro gier na PlayStation pięć. I jest to gra Arkanoid Eternal Battle, edycja limitowana. Grę zakupiłem za cenę czterdzieści pięć złotych. Gra w PlayStation Store w wersji cyfrowej to koszt dziewięćdziesiąt złotych. Jest to połowa ceny, więc na pewno było warto. Gra Arkanoid to, to gra od firmy Taito, która miała swoją premierę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Ja pierwszy raz grę ogrywałem na Pegasusie, później na N E S-ie, S N E S-ie, a więc minęło już trzydzieści sześć lat od premiery gry. A więc zapraszam do sprawdzenia wersji limitowanej i zobaczmy, co znajduje się w środku. Zapraszam. Arkanoid to gra, w której za pomocą małej ruchomej platformy odbijamy piłeczkę i zbijamy klocki, aby oczyścić całą planszę.
Całość zapakowana jest w papierową obwolutę, a w środku znajdziemy zestaw naklejek, bardzo fajny dodatek oraz taką kartkę hologramową trzy D, która jak patrzymy pod różnym kątem symuluje obraz trzy D, jakby piłeczka była w ruchu. Też fajny dodatek. Same pudełko prezentuje się tak, a w środku znajdziemy oczywiście płytę z grą oraz dodatki. I są to książeczka, czyli tak zwana instrukcja. Tu mamy pełen opis trybów gry. Naprawdę fajny dodatek, już takie książeczki nie są dodawane. Kiedyś to był standard, teraz to rzadkość naprawdę, ale fajnie, że takie coś jest. I mamy jeszcze dodatki cyfrowe. I są to y, muzyka z gry oraz dodatki takie jak awatary oraz tapety. Fajne dodatki. Naprawdę świetna wersja. Takie dodatki jak właśnie książeczka, naklejki i te, ta kartka naprawdę bardzo mnie cieszą. Fajnie, że są. I sama gra też świetnie się prezentuje. Jest to fajny kąsek dla retrofanów. I czym nowa wersja Arkanoida charakteryzuje się? Jakie ma tryby rozgrywki?
Oczywiście gra mo- grę możemy ogrywać w czterech trybach rozgrywki. Pierwszym trybem rozgrywki jest rozgrywka y, w wersji retro, standardowa, która została wydana na automatach arcade. Następną wersją jest wersja Neo, czyli nowa wersja Arkanoida w nowym wyglądzie, z nowymi broniami, z nową rozgrywką. Kolejny tryb to Eternal Battle, czyli rozgrywka po sieci na dwadzieścia pięć osób. Świetna sprawa, można swoich sprawdzić swoje siły na rozgrywce światowej. I mamy oczywiście tryb kanapowy multi na cztery osoby. Naprawdę też fajnie się sprawdza. Polecam zagrać ze znajomymi. Świetna sprawa. I tak właśnie prezentowałaby się edycja limitowana gry Arkanoid Eternal Battle. Jest to naprawdę świetna gra dla każdego fana retro. Świetne wydanie, świetne dodatki. Polecam oczywiście zagrać dla każdego, kto by chciał sobie przypomnieć, jak się kiedyś grało w Arkanoida. Posiada świetny tryb kanapowy dla czterech graczy. Super sprawa. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.